Dzień dobry. Chciałbym Państwu zaprezentować mechaniczne zabezpieczenie vana. To jest zamek hakowy. Zamykamy. Teraz nie da się otworzyć. Otwieramy. Tu jest otwór na hak. To jest zabezpieczone. Akurat wkleiłem to mamutem. Dobra, aha, tutaj mamy hak. Trzeba było go trochę porzeźbić. Tu mamy tył. Tył wygląda to tak. Teraz jest zamknięte, czyli sobie otworzymy. Tak wygląda hak. I tak wygląda zaczep, tak to nazwijmy. Warto to zrobić wtedy, kiedy odryglowuje nam się tył, gdy pociągnie się za klamkę z przodu, czyli złodziej wybiłby szybę w kabinie i mógł wtedy otworzyć z tyłu kipę i okraść nas z cennego ładunku. Proszę.